Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Mae i dzisiaj chciałam zaprosić Was do medytacji prowadzonej z okazji lutowego nowiu w znaku Wodnika. Nów uznawany jest za taki czas, kiedy najłatwiej jest dotrzeć do swojego wnętrza, w którym kryją się wszelkie przeszkody, blokady, wszelkie cienie powstrzymujące nas przed osiąganiem celów, rozwijaniem się i korzystaniem z życia w pełni. Oczywiście medytację tą można wykonywać także w każdy inny dzień, ale jako że właśnie dziś jest taki wyjątkowy czas, to tym bardziej warto wykorzystać go ku temu, by przyjrzeć się temu, co nas blokuje i by się po prostu tego pozbyć. Dlatego jeśli jesteś gotowa i masz na to ochotę, zapraszam Cię, byś znalazła sobie wygodną pozycję, w której wytrzymasz kilkanaście minut, zapewniła sobie poczucie ciepła i by nikt Ci nie przeszkadzał. I zapraszam Cię do medytacji. Na początek zamknij oczy i weź głęboki wdech, a następnie wypuść powietrze ustami. Na początku medytacji zrelaksujemy nasze ciało. Skup swoją uwagę na czubku głowy i podążając powoli niczym skanerem w dół swojego ciała, wyobraź sobie, jak cudowne, aksamitne, ciepłe i przyjemne rozluźnienie otacza każdy element Twojego ciała. Powoli i po kolei wyobrażaj sobie, a następnie poczuj, jak rozluźnia się Twoje czoło, Twoje oczy, brwi, uszy, nos, usta. I tak powoli każdy kolejny narząd, każda kolejna część Twojego ciała. Daj sobie na to chwilę i nie zniechęcaj się, nawet jeśli uczucie relaksu nie przychodzi od razu. Jeśli jakieś napięcia powodują u Ciebie blokadę i sprawiają, że nie możesz się odprężyć, po prostu to zaakceptuj. I powoli część ciała po części w dół, oddychając swobodnie.
Jeśli chcesz, czujesz taką potrzebę, możesz delikatnie poruszać swoim ciałem, by ułatwić mu pozbywanie się napięć nagromadzonych w ciągu dnia. Gdy dojdziesz myślami do palców stóp, ponownie weź głęboki wdech i wypuść powietrze ustami. A teraz za pomocą wyobraźni przenieś się w przestrzeń swojego splotu słonecznego. To takie miejsce w środku brzucha, tuż pod miejscem, w którym zaczyna się mostek. Jeśli chcesz, możesz położyć na nim ręce, by łatwiej je zlokalizować. Poczuj, że Twoja świadomość znajduje się właśnie tam. Tak też jest w rzeczywistości, ponieważ jest to przestrzeń, z której pochodzą wszelkie Twoje myśli na Twój temat, wszelkie Twoje przekonania na temat swój i świata. Rozgość się w tej przestrzeni. Wyobraź ją sobie w każdym szczególe. To może być pokój, który znasz, lub zupełnie niezwiązane z Twoim domem miejsce. Cokolwiek by to nie było, jest to Twoja przestrzeń, Twoje miejsce. I wiedz, że jesteś tutaj całkowicie bezpieczna. Daj sobie chwilę, by rozgościć się w tym miejscu. Poczuj się tu swobodnie i zrelaksuj się jeszcze bardziej.
Przebywając w tej niezwykłej przestrzeni splotu słonecznego, zauważasz, że całkiem niedaleko ciebie znajduje się pewna forma. Widzisz ją nieco wyżej niż znajduje się twoja głowa, ale jest na wyciągnięcie ręki. Ciemny kształt, przypominający zakryty księżyc. Przyjrzyj się tej formie i zauważ, że są to twoje cienie, twoje blokady. To wszystko, co sprawia, że nie możesz realizować się tak, jak tego pragniesz. Przypatrz się, czym tak naprawdę jest ta forma i wsłuchaj się w nią. Może chce ci coś powiedzieć. Może znajdują się w niej twoje przekonania na temat siebie samej, na temat świata, na temat tego, co można, co wypada, a co nie przystoi. Może są tutaj jakieś opinie, które sama stworzyłaś lub które usłyszałaś i którymi się przejęłaś. Może są tutaj twoje nawyki, którymi chciałabyś zerwać lub które odciągają cię od stworzenia nowych, lepszych, takich, o których pragniesz, by stały się częścią twojej rzeczywistości. Przypatrz się tej formie i pozwól sobie na wszelkie emocje, jakie przebywanie z tą kulą, kulą wszystkiego, co cię blokuje, w tobie wzbudza. Nie walcz z nimi nawet, jeśli powodują w tobie gniew, strach czy zniechęcenie. Pozwól sobie na odczuwanie tych negatywnych emocji i spróbuj zrozumieć, skąd tak naprawdę się biorą. Oczami swojego umysłu spójrz także na swoje ciało. Zwróć uwagę, czy podczas przebywania z tą kulą blokad nie pojawiły się nowe napięcia. Poślij w ich stronę oddech i rozluźnij je, mówiąc sobie w duchu, że nie ma najmniejszego powodu, by te wszystkie blokady, by te przeciwności, przekonania wpływały na ciebie fizycznie.
Oddychaj, a podczas wydechu dmuchuj rozluźnienie w na nowo napięte mięśnie. Kiedy twoje ciało znów będzie rozluźnione, ponownie spójrz na kształt przed tobą. Sięgnij do niego ręką. Zauważ, że kula, która jest przed tobą, zakryta jest materiałem. Ciemność, która z niej emanuje, to tak naprawdę tylko materiał, który nie jest w żaden sposób przytwierdzony. Możesz go ściągnąć jednym ruchem ręki. I tak też zrób. Wraz z jednym ruchem ręki ściągasz materiał, który przykrywa księżyc, który widzisz teraz w całej okazałości przed sobą. Ten księżyc to tak naprawdę ty, twoje marzenia, twój pomysł na siebie, twoje szczęście. Teraz nie jest już schowany pod całunem ciemności. Nie skrywają go żadne przekonania, żadne nawyki, żadne obawy. Jest widoczny w całej swojej okazałości. Jasny, okrągły, klarowny. Popatrz na niego i poczuj radość, że nic już go nie blokuje. Dokładnie tak, jak nic już nie blokuje ciebie. Zobacz, jak księżyc unosi się i wędruje z powrotem na nieboskłon, z każdą chwilą rozjaśniając go coraz bardziej, ukazując horyzont i wszystko to, co możesz osiągnąć z pełną wiarą w siebie, bez przeszkód, bez blokad i bez uprzedzeń. Rozkoszuj się tym widokiem, tym poczuciem, że wszystko jest tak, jak być powinno i że jesteś w stanie osiągnąć wszystko, co sobie zaplanujesz.
Jeśli chcesz, możesz zostać w przestrzeni swojego splotu słonecznego, gdzie jesteś całkowicie bezpieczna, gdzie możesz czuć się swobodnie. A jeśli musisz wrócić do świata, do dalszych obowiązków dnia codziennego, oddychając swobodnie policz do pięciu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I gdy będziesz gotowa, otwórz oczy. Dziękuję Ci za tę medytację i niech księżyc Cię prowadzi.